Panie burmistrzu, minął kolejny tydzień, w ślad za tym skieruję do Pana kolejne pytania. Pierwsze z nich. 25 listopada miały miejsce uroczystości przy pomniku świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Zbąszynku. Jak Pan podsumuje to, co się tam działo?
Cieszy mnie przede wszystkim, że są jeszcze ludzie, którzy chcą zamówić mszę i organizować te spotkania pod pomnikiem. Swojego czasu postawiliśmy właśnie ten pomnik świętej Katarzyny Aleksandryjskiej dla upamiętnienia przede wszystkim kolejarzy, ale też jest to też taki fajny witacz, jeżeli chodzi o przyjeżdżających do naszego miasta, właśnie korzystających z kolei, wysiadających na dworcu, to i wita święta Katarzyna, czy też żegna naszych pracowników jadących na zewnątrz do pracy. Natomiast uroczystości to związki zawodowe, kolejowe zamawiają mszę, później jest przemarsz, jest to taka nasza tradycja, tam jakieś przemówienia, złożenie wiązanych kwiatów. No i też tu dziękuję sokistom, że stawiają wartę honorową. Sokiści stoją przy pomniku, także też to podnosi jakby rangę. No i oczywiście poczty sztandarowe kolejowe, które się pojawiają na tej uroczystości.
Jak ocenia Pan rozwój kolei w Zbąszynku?
Znaczy po pewnym czasie takiego zastoju, dosyć długim, bo początek lat 90. to tak naprawdę zaczęła się sprawa katastrofa, jeżeli chodzi o kolej w Zbąszynku. Prawie z 5000 miejsc kolejowych zostały one zredukowane do kilkuset, a więc to była tragedia też, myślę, i dla wielu rodzin pracujących na kolei, szczególnie jak i mąż i żona byli tam zatrudnieni. Także ta historia na szczęście zaczyna być za nami. Dzięki też kolejom wielkopolskim, czyli tak naprawdę prywatnym, samorządowym, które się pojawiły i zatrudniają coraz więcej ludzi i remontują obiekty, ale też i prywatnym firmom typu Ekolej. No i sama kolej zaczyna wreszcie, czy te poszczególne działy kolei mądrzeć, że warto inwestować w kolej i to kolejnictwo się u nas rozwija. Także jakieś perspektywy są. Zresztą muszę powiedzieć, że dlatego też przejęliśmy naszą szkołę, tą średnią, dawną kolejową, dzisiejsze Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego, żeby właśnie umożliwić kształcenie również w tych kierunkach przydatnych na PKP.
Tego samego dnia odbyła się sesja Rady Miejskiej. Czy może Pan powiedzieć coś więcej na temat podatków w 2020 roku?
Była to sesja rzeczywiście poświęcona przede wszystkim podatkom. Oczywiście było podsumowanie działalności związanej tutaj z naszym ośrodkiem pomocy społecznej, wszystkimi tymi rzeczami, które wokół ośrodka funkcjonują, czyli Senior Wigor i Dom Dziennego Pobytu, ale przede wszystkim sama działalność ośrodka.
Natomiast pozostałe, ta uchwałowa część to przede wszystkim właśnie ustalenie podatków na 2020 rok. Muszę powiedzieć, że większość podatków zachowaliśmy, znaczy chcę poinformować, że większość podatków zachowaliśmy na poziomie tego roku, czyli 2019, czyli tu nie będzie znacznych wzrostów. Niewielkie tylko regulacje związane z tymi końcówkami takimi groszowymi, których ja osobiście nie lubię, ale więc to było takie wyrównanie jakby do równych kwot, czyli przynajmniej 10-groszowych, bez tam groszy. Także to są tylko takie kosmetyczne, można powiedzieć, zmiany.
Na sesji podjęta została również uchwała w sprawie nadania nowej nazwy ulicy w Zbąszynku. O którą ulicę chodzi i jaka jest jej nazwa?
No, deweloperzy u nas inwestują, budują i w związku z tym powstają też, czyli zaistniała konieczność nadawania adresu dla poszczególnych tam nieruchomości. W związku z tym najszybciej się jakby zaczęły te sprzedaże lokali właśnie po byłym przedszkolu przy ulicy Kasprowicza, czyli między ulicą Kasprowicza a ulicą PCK i tamtej ulicy takiej polnej, prostopadłej do ulicy Kasprowicza Rada Miejska nadała nazwę właśnie ulica Przedszkolna. Także od tej ostatniej sesji mamy nową ulicę Przedszkolną. No, kojarzy się z tym, że było tam przedszkole, a więc to myślę, że łatwe dla pozostałych mieszkańców do zlokalizowania, o którym fragmencie miasta mówimy. Także mamy nową ulicę właśnie, która się nazywa Przedszkolna.
26 listopada spotkał się Pan z przedstawicielami Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej. Czy może Pan wspomnieć o planach współpracy na 2020 rok?
No, od kilku lat z PKPS-em współpracujemy. Szczególnie ta współpraca została tu nawiązana przez marszałka województwa lubelskiego dawnego, pana Andrzeja Bocheńskiego. Chodziło tu o taką, no, nazwałbym to nieobozową akcję letnią dla naszych osób starszych, dla naszych seniorów. I właśnie takie półkolonie są organizowane od kilku lat. I w tym również właśnie to spotkanie dotyczyło jakby podsumowania tego, no, tych spotkań takich, tej opieki nad tymi osobami starszymi właśnie w 2019 roku, ale też rozmowa o tym, co robimy w 2020 roku, czy dalej kontynuujemy współpracę i jaka forma tej współpracy będzie również w 2020. Tu chcę powiedzieć, że oczywiście będziemy kontynuowali tą współpracę, także już naszych seniorów z tego miejsca zachęcam do ewentualnie pamiętania o tym, żeby później się zapisać na ten taki pobyt.
Również 26 listopada w Świebodzinie odbyło się spotkanie zorganizowane przez Lubuską Izbę Rolniczą. Jednym z tematów, które tam poruszono, było zagrożenie chorobą ASF. Czy może Pan powiedzieć coś więcej na ten temat?
No niestety również czuliśmy się pewnie, zresztą również zapewnienia władz tych rządowych były takie, że na linii Wisły uda się jakby tą chorobę zatrzymać. Jest to przede wszystkim choroba dzików, czy dziki ją roznoszą, może tak, nie? Niestety również na trzodę chlewną. No ale ostatni przypadek gdzieś tam w powiecie wschowskim spowodował, że również na terenie województwa właśnie lubuskiego ASF się pojawił. Również w okolicach Zielonej Góry, a więc siłą rzeczy powiat świebodziński trafił w tak zwaną żółtą strefę, czyli ochronną przed tą chorobą, więc te rozmowy to przede wszystkim dotyczyły tego, co możemy zrobić, w jaki sposób się bronić. Na szczęście są pewne wytyczne spowodowane tym, że ta choroba już na Podlasiu przede wszystkim od szeregu lat gnębi nasze Podlasie, a więc pewne metody już tam zostały wypracowane. To tylko muszę powiedzieć, że one są takie teoretycznie bardzo dobre, natomiast w praktyce to naprawdę trzeba być mocno zdyscyplinowanym i ta samodyscyplina to jest bardzo mocno potrzebna, żeby się przed tą chorobą chronić.
Czy mieszkańcy naszej gminy powinni czuć się zagrożeni rozprzestrzenianiem ASF?
Myślę, że pogłowie dzika, jakie ostatnio się pojawia, jest na tyle duże, że w jakiś sposób sami mieszkańcy nie, natomiast tu chodzi bardziej o hodowców trzody chlewnej. Oni się powinni bezwzględnie, zresztą dlatego też mamy teraz spotkania informujące z panią tutaj, czy z państwem z weterynarii, w jaki sposób się można chronić. A więc są to pewne metody, pewne możliwości zabezpieczania się, czyli samej takiej samoobrony przed tą chorobą. Takie informacje są naszym rolnikom, producentom trzody chlewnej przekazywane. Natomiast pozostali nie muszą czuć się zagrożeni, natomiast wprowadzenie strefy na razie żółtej będzie powodowało też później, miejmy nadzieję, oby nie było czerwonej, to wtedy są poważne ograniczenia, jeżeli chodzi o poruszanie się i tak dalej dla mieszkańców. Tu jedynie apel na dzisiaj to taki, że jak gdzieś widzimy dziki, to lepiej się w ich okolice nie zbliżać, po ich śladach nie chodzić, ponieważ one roznoszą chorobę, nie dokarmiać tu bezwzględnie, bo żebyśmy się niepotrzebnie jakby nie sprzyjali rozwojowi tej choroby.
A jakie są sposoby walki z ASF?
Znaczy są dwie metody. Pierwsza to jest oczywiście likwidacja pogłowia, czy zdecydowane zmniejszenie tego stada dzików. No i tu bardziej już, że tak powiem, służby leśne i myśliwi. No i tu specjalnie wpływu nie mamy, no bo dzików nikt nie aresztuje i na jakimś takim zamkniętym obszarze nie zgromadzi. Natomiast dla nas to są najważniejsze te właśnie sprawy zabezpieczenia tych naszych mini tuczarni, bo to nawet jak ktoś ma jedną świnkę gdzieś sobie hoduje, to się powinien zabezpieczać. Czyli przede wszystkim, tak jak w życiu, warunki higieniczne, czyli bezstronne osoby nie powinny chodzić, walka z gryzoniami, które też mogą roznosić tą chorobę, maty oczywiście odkażające, jeżeli się poruszamy, zmiana ubrania przed wejściem do chlewni, czyli nie w tym, w którym tam obsługujemy jakby tą trzodę chlewną, później się, nie wiem, poruszamy, idziemy do sklepu, czy gdzieś tam witamy się ze znajomymi sąsiadami, bo w ten sposób roznosimy jak gdyby tą chorobę Jedyne pocieszające to jest też takie, że ona się nie rozwija, jeżeli chodzi o trzody chlewne, tak te badania wskazują, w okresie zimowym. Dziki cały rok mają problem z tą chorobą, natomiast trzoda chlewna dopiero latem się takie problemy pojawiają. Dlatego tu mamy czas do lata się zabezpieczyć odpowiednio przed właśnie tą taką inwazją tej choroby.
27 listopada spotkał się Pan z dyrektorem fabryki IKEA Industry w Chlastawie. Czy może Pan powiedzieć, czego dotyczyły rozmowy?
Rozmowy to już jest kolejne spotkanie. Dotyczy ono właśnie zmiany studium i planu zagospodarowania przestrzennego w obszarze właśnie działek przy IKEA, gdyż ten zakład chce intensywnie rozpocząć pracę gdzieś na wiosnę, czy intensywne prace na wiosnę związane z budową farm dwóch, jeżeli chodzi o nasz obszar dwóch farm fotowoltaicznych, żeby mieć te swoje mini elektrownie, żeby sobie zmniejszać koszty pozyskania energii, a ten zakład dużo energii zużywa, a więc tu kwestia określenia też terminowych takich ram, w jakich będziemy w stanie zmienić studium i plan dotyczący tych obszarów.
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia, do usłyszenia.